Siema, bakteria Piknik T V. Zapraszam Was na kolejne, tym razem już czwarte kibolskie relacje z niższych lig. W dzisiejszym wydaniu zobaczycie między innymi Olimpia z Legią na Konwiktorskiej, G K S w Olsztynie, trochę dymu. Zapraszam na piknik! Sobotni spektakl na trybunach stadionu Pelikana był grą jednego aktora, lokalnego fanklubu Widzewa Łódź. Ich grupę reprezentowało na tym meczu około dwieście pięćdziesiąt osób, które wraz z resztą widzewskiej braci zapełniły dość szczelnie miejscowe trybuny. Kibole R T S-u przed rozpoczęciem sportowych zmagań udekorowali płot odgradzający ich od boiska, a po wpuszczeniu praktycznie wszystkich chętnych na stadion zaprezentowali pierwszą oprawę. Była nią kartoniada tworząca prostą flagę w barwach Widzewa. Druga prezentacja przygotowana przez łowieckich widzewiaków składała się z sektorówki, transparentu i odpalonej pirotechniki. Ten ostatni element ich oprawy nie spodobał się smutnym panom, którzy po zakończonym spotkaniu męczyli kilku chłopaków. Liczba kibiców drużyny przyjezdnej określona została na dwieście sześćdziesiąt osiem osób, z czego siedemdziesiąt sześć głów stanowili Elblążanie. Reszta to delegacja legionistów, którzy przyszli wesprzeć swoją zgodę. Popisy wokalne gości urozmaicone były pozdrowieniami dla gospodarzy, na co fani K S P nie pozostawali dłużni. Klatka gości została udekorowana pięcioma flagami. Fani czarnych koszul uformowali dobry liczebnie młyn, który dzielnie dopingował swoich piłkarzy przez dziewięćdziesiąt minut. Ultrasi Polonii przygotowali na ten mecz choreografię z sektorówki, transparentu na płocie i flag na kijach w towarzystwie pirotechniki, od której później zapłonął dywan z barw C W K S-u. Frekwencja na tym meczu wyniosła jakieś tysiąc czterysta widzów. Bełchatowianie na ten wyjazd wybrali się transportem kołowym w sześćdziesiąt osób. Ich delegacja prowadziła dość rwany doping, a na sektorze wywiesili jedno płótno. W czasie drogi powrotnej już w okolicach Bełchatowa ekipa G K S-u została zaatakowana przez grupę około dwudziestu pięciu widzewiaków z lokalnych fanklubów. Spotkanie odbyło się na korzyść wracających z wyjazdów bełchatowian, którym później smutni panowie urządzili trzepanko.
Zawsze tam, gdzie nasza Gieksa gra! G K S gol!
Mały, mały, klub sportowy, co się zowie G K S, G K S-ie, G K S-ie, ukochany klubie nasz, pokaż, pokaż, pokaż wszystkim, jak piłeczkę pięknie grasz.
Polonia Bytom wystawiła w czasie potyczki z bełchatowskim G K S-em około trzystuosobowy młyn, którego popisy wokalne dobrze niosły się po obiekcie. Fani gospodarzy oprócz standardowych flag wywiesili również cztery okazjonalne transparenty dla swoich ziomków. Mecz w Bytomiu oglądało około tysiąc widzów. Harcerzyki uformowały na tym spotkaniu osiemdziesięcioosobowy młyn, który nieźle poultrasował jak na taką liczbę osób. Głównym elementem ich prezentacji była folia z napisem biało-żółto-czerwona armia podświetlana pirotechniką. W pierwszym etapie choreografię uzupełniła sektorówka, a po jej zwinięciu fani Czuwaju rozwinęli flagi na kiju, które powiewały przy odpalonych świecach dymnych. Gospodarze wywiesili tego dnia jedną flagę. Odradzający się fani Odry Wodzisław dość licznie zwizytowali Czyżowice. Śpiewy ponad dwustuosobowej grupy dobrze niosły się po obiekcie, a ich prezentacja urozmaicona była o malowany transparent, który dopełniła odpalona pirotechnika i flagi na kijach. Warto też dodać, że po długich latach starań wodzisławianie wracają na obiekt przy Alei Bogumińskiej jeden. Gieksiarze pojawili się w Wolsztynie w trzysta sześćdziesiąt cztery osoby, w tym czterdziestu jeden kibiców Górnika Zabrze i dziesięciu Banika Ostrawa. Kilku zakazowiczów zostało pod stadionem. Goście dobrze oflagowali swój sektor i prowadzili solidny doping. W tym dniu debiut zaliczyła także nowa przyśpiewka. Gospodarze wystawili około czterystuosobowy młyn, w tym szesnastu kiboli Petrochemii Płock oraz sześciu Polonii Bydgoszcz. Na płotach wywiesili piętnaście flag, w tym po jednej fanie Petry oraz Polonii. W pierwszej połowie w stronę boiska rzucili siedemset serpentyn i kilka worków konfetti. Ten mecz na żywo widziało prawie dwa i pół tysiąca widzów.
To by było na tyle. Jeśli jeszcze nie widzieliście relacji z szóstej kolejki Ekstraklasy, to zapraszam Was na nasz kanał. Dajcie też znać w komentarzach, jakich spotkań spodziewacie się w przyszłym tygodniu. A tymczasem lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie oraz oglądajcie Piknik T V.